Modlitwa o uzdrowienie z choroby. Krótka modlitwa o uzdrowienie dla chorych. To jest po prostu filmik nagrany przeze mnie, w którym chciałbym pomodlić się za każdego, kto jest w zasięgu mojego głosu. Wszystko, o co was proszę, to zgódźcie się ze mną, gdy razem szukamy naszego Ojca Niebieskiego. Proszę, nadal medytuj nad tą modlitwą dla siebie. Mów to codziennie lub słuchaj tego filmu w kółko i pozwól Słowu Bożemu dotyczącemu uzdrawiania chorób dotrzeć głęboko do Twojego ducha. Pomódlmy się. Ojcze Niebieski, gromadzimy się tutaj online i zgadzamy się w cudownym i potężnym imieniu Jezusa. Tam, gdzie zgromadzi się dwóch lub więcej, tam na pewno będziesz i wszystko, co uzgodnimy w Twoim imieniu, z pewnością uczynisz. Biblia mówi, że jeśli istnieje nieprzebaczenie, należy się nim zająć przed modlitwą. Dlatego teraz uwalniamy przed Tobą wszelki gniew, złe uczucia, niechęć lub jakąkolwiek inną niewłaściwą postawę. Składamy je u Twoich stóp, uwalniamy i przebaczamy tym, którzy nas skrzywdzili. Podnoszę tych, którzy oglądają ten film i uzgadniamy razem i podnosimy uzdrowienie wszelkich chorób w ich ciałach. Panie, dziękuję Ci za posłanie Twojego słowa, aby uzdrowić tych, którzy teraz słuchają i uwolnić ich od wszystkich zniszczeń. Jezus zapłacił za nich wszystko. Jezus jest Słowem, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Jezus nosił ich boleści i niósł ich choroby, został przebity za ich występki i zmiażdżony za ich nieprawości. Kara dla ich pomyślności spadła na Niego i Jego ranami zostali uzdrowieni. W liście Jakuba czytamy, że modlitwa wiary uzdrowi chorego i Pan go podźwignie, a jeśli popełnili grzechy, będą im przebaczone. W tej chwili ci, którzy słuchają, porzucają wszelkie nieprzebaczenie, urazę, złość i złe uczucia wobec kogokolwiek. Dlatego, Ojcze, gdy zgadzamy się online, zwracamy uwagę na Twoje słowa i nastawiamy ucha na Twoje słowa. Nie spuścimy ich z oczu, ale zachowamy je w sercu, bo są życiem i zdrowiem dla całego ciała. Ciało słuchających jest świątynią Ducha Świętego i wspólnie pragniemy i zgadzamy się, że jest w dobrym zdrowiu. Szukamy prawdy, która uczyni słuchacza wolnym. Prosimy Cię, pomóż im w ich nawykach żywieniowych, aby mieli odpowiedni odpoczynek i ćwiczenia. Ci, którzy słuchają, zostali przez Ciebie kupieni za pewną cenę i pragną Cię wielbić w swoim duchu i ciele, całym swoim jestestwem, ponieważ wszystko należy do Ciebie.
Ojcze, ponieważ mieszka w nich duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, więc ten, który wskrzesił Chrystusa z martwych, przywróci do życia ich śmiertelne ciało przez mieszkającego w nich ducha. Wiążemy każdą nienormalność i chorobę, która próbuje zadomowić się w ciałach słuchaczy. Łamiemy teraz moc wroga w imieniu Jezusa i nakazujemy, aby jakakolwiek dolegliwość, choroba lub cokolwiek, czego nie powinno tam być, opuściło teraz ciało słuchacza w imieniu Jezusa. Ogłaszamy całkowite uzdrowienie i zdrowie tych, którzy słuchają tej modlitwy. Ogłaszamy, że każda komórka w ich ciele, każdy system, każdy narząd, każda funkcja od czubka głowy do podeszwy stóp są w zgodzie ze zdrowiem i całością w imieniu Jezusa. Mówimy pokój i odnowa nad ich ciałem i nawet ich umysłem, wolą i emocjami. Ogłaszamy właśnie teraz jasność umysłu i wzmocnienie słuchacza, aby umożliwić mu odrzucenie kłamstw diabła i tych samosabotujących myśli. Ogłaszamy, że będą myśleć o Twoim słowie, Ojcze, i zastanawiać się nad tym, kim są w Jezusie. Wiążemy teraz Twój pokój wokół duszy słuchacza w imieniu Jezusa. Przychodzimy odważnie do Twojego tronu łaski i przedstawiamy tych słuchających przed Tobą i prosimy o ich wyzwolenie. Stoję w wyłomie i modlę się teraz, wiedząc, że Duch Święty we mnie trzyma się razem z tymi, którzy słuchają, przeciwko złu, które próbowałoby ich zniewolić. Łamiemy moc wroga w ich życiu właśnie teraz. W imię Jezusa ogłaszamy, że pułapki i plany wroga są odsłonięte, bezużyteczne i nieważne i spełzły na niczym. Panie, pomóż słuchaczom utrzymać tarczę wiary i zgasić każdą ognistą strzałę przeciwnika, która nadciągnie przeciwko nim. W porozumieniu prosimy, aby spełniły się Twoje plany i powołanie dla słuchacza. Łączymy całe ich istnienie, ducha, duszę i ciało z tym, czego pragniesz dla ich życia. Ogłaszamy, że są chętni i posłuszni podążać za Tobą, ponieważ na pewno poprowadzisz ich bezpiecznie. Umysł Chrystusa należy do nich, a my wiążemy ich myśli, uczucia i intencje ich serc z Tobą. Każdą negatywną i bezbożną postawę, uzależnienie, ideę, pragnienie, nawyk, zachowanie i przekonanie wznosimy do Ciebie i uwalniamy od wiązania ich już w imieniu Jezusa.
Wypuszczamy wszelkie negatywne twierdze w ich życiu i łamiemy ich moc w życiu słuchacza w imieniu Jezusa. Ogłaszamy, że aniołowie Boży, którzy są duchami usługującymi, wychodzą i chronią słuchaczy oraz zaopatrują ich we wszystko, czego potrzebują, aby kroczyć w zwycięstwie. Razem w jedności wydajemy dekret w imieniu Jezusa, że diabeł nie uzyska przewagi nad słuchaczem. Prosimy, aby słuchacz był wzmacniany nie mocą ani siłą, ale Twoim duchem, aby mógł się Tobie poddać i przeciwstawić się diabłu. Przywołujemy krew Jezusa nad słuchaczem, jego przyjaciółmi i rodziną. Diabeł i cała jego świta są pokonani przez krew i Twoje słowo i muszą zgiąć kolana. Dziękujemy Ci, że moc wroga nie może się równać, absolutnie nie może się równać z tym, który żyje w tych, którzy słuchają i zgadzają się z tą modlitwą. Tak, słuchacz jest wybawiony z obecnego złego świata. Są wyzwoleni z mocy ciemności. Ojcze, niech Twoja miłość wypełni każdy aspekt życia słuchaczy. Tam, gdzie jest Twoja miłość, nie ma strachu. Pomóż im to rozpoznać i pozwól, aby Twój pokój i ochrona napełniły ich i otoczyły ich wszędzie, gdzie udają się drogą lądową, wodną lub powietrzną. Prosimy, abyś napełnił słuchaczy Twoją miłością, Twoim pokojem, Twoim duchem, Twoją mądrością, Twoim objawieniem i Twoim zrozumieniem w imieniu Jezusa. Świeżo i na nowo, Boże, spraw, by to przelewało się w nich wciąż na nowo i pomóż im to rozpoznać. Dziękuję Ci, Panie, że słuchacz jest odkupiony z ręki szatana krwią Jezusa. Są usprawiedliwieni i uczynieni sprawiedliwymi przez krew Jezusa i należą do Ciebie. Słuchacz uniknął sideł diabła, który go zniewolił. Słuchacz spełnia Twoją wolę. Będą Cię chwalić w swoim duchu, duszy i ciele. Dziękuję Ci, Ojcze, że Jezus się objawił, aby mógł zniszczyć dzieła diabła. Dzieła diabła są niszczone w życiu słuchacza w imieniu Jezusa. Słuchacz chodzi w Królestwie Bożym, który jest sprawiedliwością, pokojem i radością w Duchu Świętym. Chwalmy Pana. Dziękuję Ci, że ci, którzy słuchają, będą prosperować i być w zdrowiu, tak jak prosperuje ich dusza. Wierzymy i otrzymujemy uzdrowienie ze wszystkich chorób i dziękujemy Ci w cudownym imieniu Jezusa. Alleluja. Amen.